Cześć Agnieszko!
Cześć Kinga, powiedz, co nam dzisiaj przygotujesz?
Dzisiaj jesteśmy w Iławie nad Jeziorakiem i przygotuję dosyć nietypowe danie. Będzie to tacos, czyli klasyczne, popularne danie kuchni meksykańskiej.
Czy będą jakieś polskie akcenty?
Oczywiście pstrąg musi być, szpinak, będzie to taka polsko-meksykańska mieszanka. Na rozgrzaną patelnię wykładam kawałek papieru do pieczenia. Nie mam tu żadnego tłuszczu. Tu mam starty ser. Ja akurat używam cheddara, ale można użyć dowolny polski ser, pyszne sery mazurskie, warmińskie. Około trzy cztery minuty. I teraz kolejny kawałek papieru przykładam z góry i robię szybki obrót. W tradycyjnej wersji taco wykonane jest z tortilli pszennej lub kukurydzianej. Ja w moim sposobie używam sera, żeby zaoszczędzić czas. Ponieważ taco to takie muszelki wypełnione farszem, muszę ten ser zaokrąglić. Do tego posłuży mi właśnie szklanka. Taki chips z parmezanu może być też świetnym dodatkiem do zupy pomidorowej, do jakiejkolwiek zupy, do jakiegokolwiek dania głównego, do sałatki. Musicie tego spróbować, bo robi się to ekspresowo i jest przy tym fajna zabawa. Tu nakładam, tu nakładam, odłożę, aby ser zastygł i przybrał odpowiednią formę. Teraz zajmę się przygotowaniem farszu. Na rozgrzaną patelnię wlewam odrobinę oliwy bądź oleju, kiełbasę chorizo pokroję w talarki i podsmażę na patelni. Ta kiełbasa cudownie pachnie słodką, wędzoną papryką. Możemy również użyć dowolnej polskiej kiełbasy, boczku. Ja uważam, że tacos to jest taka dowolność smaku. I teraz dodam odrobinę ciecierzycy i jeszcze troszkę słodkiej papryki. Magiczna godzina, magiczne danie. Tacos bez kolendry nie istnieje. Nie bawię się w krojenie. Zobacz, nie dałam za dużo przypraw. Chorizo samo w sobie jest bardzo aromatyczne. I pierwszy farsz jest już gotowy. Zobacz, jaki piękny.
Mm, bardzo kolorowy.
Teraz przygotuję taco wegetariańskie. Będą to same surowe warzywa, czyli awokado, pomidorki koktajlowe, czerwona cebula. To jest moja wersja idealnego taco wegetariańskiego. Pomidorki w pół i awokado. Uwielbiam.
Gruszki aligatora.
No. Jeszcze sok z limonki, on podbije smak awokado.
Mango fantastycznie komponuje się z wędzonymi rybami. Ja dzisiaj zestawię je z wędzonym pstrągiem. Ułatwię sobie pracę, od razu pokroję je w kostkę.
Proszę, jaki patent.
Nie znałaś?
Nie.
Zaczynamy wykańczać. Pierwsze taco wypełnione chorizo i ciecierzycą. Takie tu wyłożę. To danie, poza tym, że wygląda przepięknie, smakuje fenomenalnie. Dodam jeszcze odrobinę świeżej kolendry, troszeczkę kwaśnej śmietany.
Mm.
Mm. Pierwsza wersja jest gotowa. Kolejna wersja będzie z rybą. Nakładam awokado, na to kilka kawałeczków wędzonego pstrąga.
Może być też każda inna ryba?
Może być mango. Zaraz posypię jeszcze koperkiem. I ostatnie taco wegetariańskie, czyli pełna dowolność warzyw. Znowu trafi tu awokado, pomidorki i czerwona cebula. Mogą tu trafić inne warzywa, papryka, cukinia, bakłażan, kolendra. Na sam koniec możesz to doprawić solą i pieprzem. Ja podaję tacos jeszcze z limonką. Ona dodatkowo zaostrzy ich smak. Zobacz, jakie to piękne.
Wygląda wspaniale.
Jak szybko. Zapraszam.